No i cyk, na dzisiaj koniec. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Jeżeli na mojej twarzy widać zmęczenie, to nic dziwnego, dlatego że skończyłem pierwszy duży rzut mysteryboxów. Jakieś czterysta pudełek, a być może jeszcze dorobię. Jak wiecie, zbliża się Klockomania trzynastego i czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wrocław, Tarczyński Arena. Tam się bawimy, gadamy, budujemy i pewnie masę innych rzeczy. No i będzie można dorwać moje mysteryboxy. A wsłuchując się w wasze zeszłoroczne opinie i komentarze, w tym roku zorganizujemy to nieco inaczej. Boksy będą tańsze, dwadzieścia pięć złotych od sztuki, no i będzie tam więcej mojego merchu. A jeżeli merch na polskim LegoTubie, no to większość twórców zwraca się do wlepki kropka com. Nie wiem, czy ich kojarzycie, właściwie powinniście, bo działają na rynku ponad dziesięć lat. Produkują wlepy, gadżety, poligrafię i odzież. O, mam tutaj katalog produktów, na szybko to sobie przejrzyjmy. Niektóre naklejki są wam dobrze znane, to na pewno. I co my tam dalej mamy? Sticker paki, arkusze. No właśnie, coś takiego przygotowaliśmy do moich boksów. Są i magnesy, i kubki, i smycze, i zeszyty, i kalendarze, i odzież. Dużo, dużo odzieży, bo i czapki, i poduchy, i masa innych rzeczy. No akurat tych kilku ostatnich pozycji nie znajdziecie w tych stosunkowo małych pudełeczkach, ale zróbmy tradycyjny opening dziesięciu sztuk, żebyście mogli wiedzieć, czego się spodziewać. I może na tej bazie podejmiecie decyzję, czy może wybrać sobie jedno albo dwa takie boksy. To wszystko jeszcze omówimy. Aha, jak będziecie chcieli się przyjrzeć tak już na spokojnie ofercie wlepki kropka com, to na dole macie ich socjalki. Jeżeli będziecie coś zamawiać, powołajcie się na Maćka i Klocki, to uda się zgarnąć jakiś rabat. Tymczasem, no lećmy na stół, chcę wam pokazać, co tam nawtykałem do środka. No a dlaczego tak dużo dzisiaj nawijamy na temat wlepki kropka com? Z prostej przyczyny, dorzucili się do boksów, to z ich inicjatywy w każdym pudełku znajdziecie magnes, Maciek Kucharz i będziemy mogli spędzać czas również w kuchni. No i są dwa warianty boksów. Jeden ze sticker packiem, który został zaprojektowany przeze mnie, no i bardzo zdolnego grafika Pawła, pozdrowienia. No a w drugim wariancie będzie holo naklejka oraz przypinka. To się chyba profesjonalnie nazywa badziak, badzik, coś takiego. W każdym razie pokażę wam, co znajduje się w sticker packu, bo jestem z tego naprawdę dumny. O, mamy tutaj <laughs> przeróżne znane motywy i to jest chyba gratka dla fanów. W co drugim mystery boxie będzie taki sticker pack.
No tych naklejek zdaje się jest aż jedenaście sztuk, także jest co przyklejać. Podoba mi się również ta logówka w wersji Space, a także mam to z Alto, główny partner tego kanału. No okej, to teraz jeszcze kilka istotnych informacji na temat dystrybucji. Sprzedajemy zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, nie ma to znaczenia. Szukajcie Marcina ze strefy klocków, no i jedna osoba to jeden mystery box. Żeby wiecie, każdy mógł się załapać, żeby to była też zabawa, a niekoniecznie jakieś łowy. No i bilet rodzinny dwa plus dwa uprawnia w takim razie do czterech boksów. Powinno starczyć dla wszystkich, około pięćset tego chyba przygotuję. Otwórzmy przykładowe. A jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie boksów przeznaczonych na Klockomanię, odnośnie naklejek czy też innych gadżetów, sekcja komentarzy należy do Was. Wiecie, jak to wszystko działa. Nie wszystkie boksy mogą być wypasione, bo poszedłbym z torbami. Tutaj trzeba policzyć podatki, no i całość tych wszystkich kosztów, również nakład pracy. Okej, ale po prostu otwórzmy, bo chyba na to najmocniej czekacie. Co mamy w takim pierwszym, lepszym przykładowym? <laughs> Owen, okej, z małym dinkiem. Oprócz tego pakiet zwierzaków, pięć sztuk. Chyba najcenniejszy jest ten mały żółwik i akurat w tym wariancie jest holonaklejka, ten cały badzik, a przypineczka, dwie naklejki, wszystkie podpisane, no i jeszcze garść kart z Lego Star Wars, akurat w tym przypadku. No, także to jest taki pierwszy przykładowy, najzwyklejszy boksik. No i pamiętajcie, w każdym boksie macie Maćka trzymającego ciasto. Zerknijmy, pudełko numer dwa. Okej, tutaj mamy jeszcze nieotwarte pudełko z minifigurką. Ciekawe, co jest w środku. <laughs> Teraz można skanować. Co tam dalej? Garść liści. Zdaje się, że po dwanaście sztuk do woreczka pakuje. Jest wspomniany magnes. O, tutaj mamy sticker pack, czyli te, wiecie, naklejki w pakiecie, które Wam pokazywałem i karty z Lego Star Wars. Tak to wygląda. Chyba nie najgorzej, co? Trzecie przykładowe pudełko. No to jest trochę śmieszne, że robię unboxing tego, co niedawno pakowałem, no ale chodzi o to, żeby Wam pokazać, czego możecie się spodziewać. Okej, tutaj taka zwykła mieszkanka miasta, ale są też trzy obrazy. Nieźle. Oprócz tego liście, no i chyba będzie całkiem sporo, ale wiecie, roślinność do makiet zawsze się przydaje. Jest sticker pack, pozostałe naklejki, no i magnes. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o trzecie przykładowe pudełko, bez ściemniania.
Wiecie, to jest trochę tak, że mógłbym pokazać dziesięć wybranych najlepszych i wtedy wszyscy by się rzucili, ale też nie chcę was rozczarować. No czasem będą lepsze, czasem gorsze pudełka, ale zawsze będzie to dobra zabawa. O, a tutaj zabawa jest naprawdę przednia, bo mamy kostium smoka. Przecież to unikatowa minifigurka, która występuje zaledwie w jednym zestawie. Oprócz tego jakiś podwodny dron, no i sticker pack, magnes, wszystko co tam być powinno. To jest akurat niezły boksik i zazdroszczę temu, kto go wyciągnie. Przypominam, że ideą tych moich eventowych tajemniczych pudełek jest to, że nie znamy zawartości, a zwrotów nie przyjmujemy. Wydaje mi się jednak, że jeżeli to odsprzedacie, no to jako taki elemencik kolekcjonerski na pewno stratni nie będziecie. O, zobaczcie, tutaj jest puszka. No to jest trochę warte. W środku dwie minifigurki, no i sticker pack, inne naklejki, magnesy, także takie pudełka też będą się zdarzały. Co o tym sądzicie? Ogólnie to w pudłach raczej będą takie rzeczy, jacyś mieszkańcy miast, albo po prostu garść klocków do budowy. Tutaj mamy skarb i ogólnie coś do makiet podmorskich. Czasem pojawią się stwory z Minecrafta albo jeszcze z jakiegoś innego uniwersum. Może Polibag, może na przykład mini model z Lego Star Wars, to się jeszcze zobaczy. A kiedy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego po raz pierwszy wypuściłem takie mystery boxy na festiwal na Podlasiu, no to sprzedało się to w trymiga i opinie były pozytywne. Na szczęście nikt nie płakał. No a tamte boksy były nieco droższe, było ich mniej. Tutaj mam nadzieję, że utrzymają się dłużej w ciągu dnia. Co my tutaj mamy w kolejnym pudle? Czy wy to widzicie? To jest Golden Brick, coś bardzo podobnego było do wyciągnięcia w Lego Masters w pierwszym sezonie, kiedy ktoś najlepiej poradził sobie z pierwszym czy tam drugim zadaniem. Chyba to było pierwsze zadanie. Oprócz tego figurka, taka powiedziałbym zwyczajna, ale mamy dwie miski z ramenem. To dobrze, to fajnie. Wow, świecący klocek, no tak, one również będą się zdarzać. Dodatkowo separator. I co tam jeszcze mamy? Holonaklejkę, przypinkę, magnes, karty, zwykłe naklejki z podpisem, czyli w sumie całkiem nieźle. No nie, no ten Golden Brick to może być sporo warty. Nawet nie jeżeli chodzi o powiedzmy wartość finansową, pieniężną, ale fajnie mieć coś takiego w kolekcji. Teraz na potrzeby filmu tak swobodnie otwieram sobie te pudła, ale za chwilę po nagraniu je zabezpieczę tutaj taśmą po dwóch stronach, żeby w transporcie nic nie wyleciało, nie otworzyło się i wiecie jak to wygląda. Okej, zdaje się siódmy boksik. Tutaj mamy Tuskena z jego laską.
Kilkanaście takich złotych gwiazdek, holonaklejka, magnes i pozostałe rzeczy. Okej, takie boksy też się zdarzają. Właściwie to ich będzie większość, tak z sześćdziesiąt procent, żeby wiecie, no <laughs> znaleźć finansowanie na te ciut lepsze, które przypadną szczęśliwcom. Na tym polegają mystery boxy. No to pora na ósmy boksik, ale raz jeszcze podkreślam, wymiana nie wchodzi w grę oraz wybieranie sobie zawartości. Co to, to nie. Choć z drugiej strony, jeżeli bardziej zależy Wam na sticker packu, to polecałbym te parzyste numery boksów, bo one za chwilę również zostaną ponumerowane. O, w ósemce chyba jest niezły drop, taki oto wielgachny żółw. Występował w jednym zestawie, dokładnie tak jak kostium smoka oraz jakaś basicowa figurka z Minecrafta. Oprócz tego holonaklejka, przypinka, magnes, naklejki z podpisem i jakieś losowe karty z Lego Star Wars. Taka zawartość chyba jest satysfakcjonująca, prawda? Staram się po prostu nie pchać byle czego do tych boksów. Nowe, oryginalne klocki to chyba jasne, żadnych kasztanów. No i okej, przedostatni, dziewiąty. I co my tutaj mamy? Okej, takiego wodnego drona to już było, ale także postać z Lego Dreams. Czy to jest Piaskin? No on również na ten moment jest mocno unikatowy. Oprócz tego zdaje się sticker pack. O, tak to się prezentuje. W ogóle tutaj macie jeszcze mój podpis, wszystkie social media, także jest to ciekawie i dobrze przygotowane. No dajcie znać, co sądzicie o tych motywach w sticker packu. No i dziesiąty dzisiaj finałowy Mystery Box. To pewnie będzie coś dobrego. Zerknijmy, hu hu hu, Atrociraptor. Przecież to jest znacznie cenniejsze niż te dwadzieścia pięć złotych. Tak mi się wydaje, chociaż akurat ten biały występował w stosunkowo niewielkim zestawie. O, jest kol. No kilku ninja pewnie też w tych pudłach znajdziecie, a oprócz tego sticker pack, magnes, naklejki z podpisem i tak dalej. O, napiszcie w komentarzach, które z tych pudeł najmocniej przypadło Wam do gustu. Tutaj powtarzam na planszy wszystkie kluczowe informacje. I ciekaw jestem, z kim się widzę we Wrocławiu. Dzięki wielkie wlepki kropka com za wsparcie tego projektu. No i do zobaczenia. <laughs> Zobaczymy, czy to się sprzeda.